Dobra, słuchajcie, mordeczki, przed wami kolejny vlog, można tak powiedzieć. Jak widzieliście w jednym z poprzednich odcinków, kupiłem bratu samochód. Razem z rodzicami złożyliśmy się na tą furkę. Jednak wymagała ona kilka takich zmian, można powiedzieć. Gdzie niegdzie było kilka ustereczek, gdzieś tu lusterko pęknięte, tam dokładka pęknięta, tam brakowało jakiegoś plasticzku. Środek też, jako że jest po prostu jasny, był mega brudny, więc moi drodzy, w dniu dzisiejszym zabieram furę mojego brata i odpisuję ją. Po prostu ją odpisujemy. Jadę do Kacpra, do mojego bardzo dobrego znajomego, który ma swoje studio detailingowe, które dopiero się rozkręca, będzie mi pomagał, a właściwie może to ja jemu będę pomagał, żeby doprowadzić właśnie to autko do takiego fajnego stanu. Czyli zajmiemy się na pewno czyszczeniem środka, no to już bardziej po stronie Kacpra będzie to zadanie, także mam nadzieję, że środek chociaż troszeczkę odzyska blasku. Ja zamontuję dokładkę, wymienię uszczelkę przedniej szyby, wymienię lusterko, tu zamontuję taki plasticzek, będziemy polerować lampy z przodu i no zobaczymy, co jest jeszcze tam do roboty. Swoją drogą całkiem ładny dzisiaj dzień, naprawdę jest według mnie ładna pogoda. W porównaniu do tego, co się działo wczoraj, przedwczoraj, gdzie cały czas padał deszcz, dzisiaj jest naprawdę mega fajnie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już u Kacpra, proszę bardzo, jest też fureczka młodego. Już wam pokazuję, co będziemy robić, ale najpierw pokażę wam części, które zgromadziłem. Jest lusterko wsteczne, od niego potrzebujemy plastik, ale już się dowiedzieliśmy tutaj, że jest za małe, ma za mały plastik, więc nie będziemy chyba pasować. Ale jest lusterko w zajebistym stanie. Tutaj jest uszczelka szyby do przodu. Młody już sobie tam elegancko folię na dachu wymienił wczoraj, także folia na dachu jest zrobiona. Widziałem, że w środku porozbierane są też plastiki, więc wychodzi na to, że będą również oklejone. Było wcześniej takie śmieszne drewienko tutaj, o tutaj i tam też, a teraz będzie oklejone chyba karbonem. Fajnie, bo będzie dodatkowa rzecz zmieniona. Dokładeczka nowa, jak się okazało, taka sama jak była wcześniej. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj jest najprostsza modyfikacja w dzisiejszym dniu, czyli kapselek, trzeba go będzie założyć do felgi. Właśnie, bo tutaj dostałem gratisy fajne. Patrzcie to. Zamówiłem takie zaślepki. To są zaślepki na Isofix na tylnią kanapę. I w gratisie dostałem, popatrzcie, przełączniki, znaczy włącznik taki można, start-stop, nowy. I mega spoko, ponieważ ten stary już jest troszeczkę zużyty. Nie wygląda tak fajnie, więc podmienimy sobie na niebieski. Będzie ładnie. No, a ogólnie lampy do polareczki, bo są trochę zmatowiałe. Zderzak pewnie zdejmiemy sobie, żeby łatwiej się też zakładało dokładkę. Lusterko. No właśnie. <laughs> Właśnie, klocki. Tutaj są klocuszki, chyba przód, tył, więc też się wymieni. Budy takie same, ale to jest M3, a to nie jest M3. <laughs> I zobaczcie, tutaj jest taki marny klocuszek, nie wiem czy widać, a tutaj, no to już grubiej. To jest w ogóle furka, którą widzieliście w furach tych widzów. Dobra, no i co? Spróbujemy ogarnąć wnętrze jakoś, na tyle ile się da. No i ta furka troszeczkę będzie lepiej wyglądać. Zrobię pierwszą modyfikację. Czyli założę kapselek. <laughs> O kurwa, nie pasuje. Za mały jest. Ej, kupiłem, to już jest drugi kapselek, który kupiłem i pierwszy kupiłem, młody mówi, że to nie taki, bo kolor się nie zgadza. To zamówiłem drugi, taki, jest identyczny, ale jest za mały. Miała być pierwsza modyfikacja, się już nie udała, bo nie pasuje. No dobra, to przełożymy sobie chociaż na razie ten przycisk. No to zdrówko, kurwa.
Yeah. To jest na kołki tak samo pewnie jak na tym, bo to u mnie to samo kołeczki. Dobra, słuchajcie, pierwsza modyfikacja już za nami, lusterko zostało wymienione, zobaczcie. Nowe lustereczko, piękne, calutkie, kolor się zgadza, a tak naprawdę to tak na czuja zamówiłem ten kolor, muszę przyznać. Kosteczka trochę się nie zgadzała, w tym nowym lusterku są dwa piny więcej, ale po prostu nie będą używane, tak? Bo będą używane te, które po prostu były używane, więc mamy nowe lusterko i już jest za nami. Walczymy tutaj, Kasper walczy z tym, z uszczelką, ale idzie. Zajmę się może teraz przyciskiem. Dobra, zobaczcie, szybka regeneracja przycisku. Ładnie, ładnie wygląda. Ale mamy problem z uszczelką, bo przyszła nie taka, jak miała być. <laughs> I przyszła taka pojedyncza. No jest problem. Musimy szukać jakiejś innej na szybkości. Mam nadzieję, że coś się znajdzie. Na razie zamontuję sobie przycisk. Dobra, słuchajcie, mały update'ik, podnosimy furę, zdejmujemy koła, będą wymieniane klocki, zdejmujemy zderzak, żeby założyć dokładkę. Trzeba zdjąć takie śruby, które są pod spodem, zresztą to wam pokażę, jak zdejmiemy. No i musimy w jakiś sposób wykminić tą uszczelkę szyby, ponieważ ta się nie zgadza. Może się jakoś uda. Nowe klocuszki, które za chwilkę zostaną założone i będzie śmigać. Dobra, ja się zabieram za zdejmowanie zderzaczka, jedziemy z temacikiem, będziemy zakładać dokładkę. Dobra, chyba wyjeżdżamy ze zderzakiem. Zaraz będziemy montować dokładkę, mam nadzieję, że mocowania są w tym samym miejscu, ponieważ wcześniej była identyczna dokładka, więc jeżeli była montowana powiedzmy przez firmę, z której ona jest, to prawdopodobnie będą w tym samym miejscu dziury, chociaż tutaj w seryjnej dokładce są takie wżłobienia, w których powinno wiercić się dziury i widzę, że tutaj już tak były przewiercone, więc teoretycznie nie powinno być problemu. Zaraz będziemy to zakładać. A Kasper bierze się za czyszczenie środka odkurzaczkiem i będzie dobrze. Do skórek też coś masz, żeby wyczyścić ładnie?
Oczywiście, że tak.
Kurwa, panie, ale będzie. Teraz jest brudno fest, ale będzie czyściutko. No, znaczy, no, będzie na pewno czyściej niż jest. <laughs> Pięknie. Jedziemy dalej. Dobra, lecimy ze zderzaczkiem, trzeba powykręcać te śruby. Ja tutaj tak śmiesznie zrobiłem, ponieważ nie miałem dostępu do nakrętek pod spodem, to podpalałem resztę dokładki, żeby się wytopiły po prostu te dziury i śruby zostały. I trzeba to po prostu teraz powykręcać i montujemy nowiutką, świeżutką. Patrzcie to, patencik na wypadający klucz. Zaraz wam pokażę, tylko znajdę izolację. I proszę bardzo, już nie wypada. Dobra, słuchajcie, każdy z nas ma jakieś tutaj swoje zadanie. Ja lecę sobie z dokładeczką. Na szczęście otwory, które były w zderzaku, pasują idealnie do otworów, które są w tej dokładce, więc tak naprawdę zostało mi tylko zakręcić śrubami i dokładka jest zamocowana. Daniel tutaj trzaska hamulce wymienia, znaczy klocki hamulcowe, klocki, a Kasper walczy ze środkiem. Oj, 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 to jest woda z dywanów, grubo. No to troszeczkę było brudno, ale teraz będzie świeżo, pachnąco i czysto. Także mega spoko, lecimy dalej. A za niedługo trzeba będzie zamówić jakiś rosołek i dobre jedzonko. <laughs> Dobra, jednak nie wszystkie śrubki mi się tak fajnie zgadzają, jak myślałem. Trzeba tu będzie wprowadzić malutkie poprawki. Potrzebuję wiertareczkę. Jedziemy.
Dobra. Dobra, zobaczcie, dokładeczka jest już na miejscu, wygląda zajebiście. Przymocowałem ją tak, że to auto może jechać nawet 300 na godzinę, a i tak nie spadnie. Więc teraz zabieram się za mocowanie zderzaka przód, chociaż nie. Dobra, nie mocujemy jeszcze, bo będziemy polerować lampy. Więc na razie zderzak sobie poleży na boczku, a my lecimy dalej z pracami. Dobra, lecimy z lampami, żebym mógł sobie założyć zderzak z zajebistą dokładką. A gdzieś tu mamy jeszcze jednego pomocnika. Przyszedł nam jeszcze jeden pomocnik, tylko gdzie on jest? Jest pomocnik. A, cześć. Cześć. No cześć.
Chodź, zrób jakiś taniec swój, no. Masz.
Polerkę będzie robił. Do zderzaka, tak? Zderzak, polereczka, elegancko. Szybka aktualizacja. Zderzak już jest na miejscu z dokładeczką, elegancko wszystko siedzi. Z przodu klocki już prawie też wymienione. No, narodził nam się malutki problem, ponieważ przestał działać panel ten. Znaczy, świeci się, ale nie reaguje. Szyby się nie zamykają, nie otwierają. Uszczelki dalej nie mamy, ale w poniedziałek jadę wymienić nową szybę i uszczelkę, więc w sumie będzie wszystko nowe. Dobra, wlecimy sobie najpierw z deską po prostu. Dobra. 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 Dobra, uwaga, uwaga, kolejna aktualizacja. Zobaczcie, środek jest wstępnie wyczyszczony, mamy nowe plasticzki oklejone karbonem, znaczy taką folią karbon można powiedzieć. Tutaj też, więc już zaczyna to w miarę fajnie wyglądać, zamiast tego drewna, które było. Środek jest powiedzmy tak wstępnie wyczyszczony, dywany są wyczyszczone, więc będziemy czekać, aż wyschną i później wlądują tutaj wycieraczki. No oprócz tego te wszystkie plastiki są gdzieś tutaj też poczyszczone. Będziemy domawiać farbę, żeby troszeczkę fotele naprawić i te boczki, które są powycierane, ale ogólnie już zrobiło się naprawdę miło. Pasów raczej nie da się doczyścić, są mega brudne, zobaczcie. Także pasy są dosyć brudne i prawdopodobnie zamówiłem po prostu nowe. Uszczelkę też ciężko będzie wymienić bez zdejmowania szyby, żeby ona dobrze siedziała, więc w poniedziałek wlatuje tutaj nowa szyba, nowa uszczelka, więc będzie zarąbista widoczność. A teraz akcja ratunkowa, bo akumulator już jest strasznie słaby i nam padł. Było na odpalonych światłach, co chwilę gdzieś tam odpalaliśmy, czy zapłon odpalaliśmy, a nie auto. I niestety nam padł trochę akumulator, więc jest akcja ratunkowa. Mercedes odpala BMW. Do czego to doszło, żeby Mercedes odpalał BMW? Dobra, próbujemy. Laczka muszę zdjąć, żeby nie pobrudzić. Hamulec. No nie łapie. Ale wycieraczki jak słabo chodzą nawet. Jezu, jak wolno. Co się dzieje? Choinka na blacie. Dziwna sprawa bardzo.
Ej, dalej.
Aku jest kaput raczej. No już szyba się nie dosuwa nawet. Dobra, będziemy próbowali odpalić to jakoś, bo muszę jakoś wrócić do domu. Jak odpalimy, to damy znać. Jest problem. Nie odpala nam fura. Nie wiemy dlaczego. <laughs> Daliśmy nowy akumulator. Generalnie podczas roboty dzisiaj akumulator strasznie się rozładował. Znaczy nie do zera, ale tak bardzo, bardzo. No i później w ogóle zaczęły migać kontrolki. To widzieliście, jak próbowaliśmy go odpalić. Teraz wsadziliśmy mu nowy akumulator na kablach. W sumie to nawet nie na kablach, w to miejsce, gdzie jest akumulator, po prostu wleciał nowy akumulator. Jest zapłon, wszystko jest pięknie, ale nie chce odpalić i nie wiadomo dlaczego. A szyby dalej nie działają, znaczy te od strony kierowcy, więc to też będzie trzeba ogarnąć jakoś, ale to w poniedziałek, jak będę wymieniał szybę, to pojadę też do znajomego, do serwisu, podepniemy kompa Zobaczymy, od czego są błędy i będziemy walczyć. Na razie walczymy z odpaleniem fury, bo jak nie odpalimy, to nie dostanę się do domu, <laughs> więc musimy to jakoś zrobić. A ja na wesele jadę za 3 godziny, a muszę jeszcze jechać i się ogarnąć, także no cały czas walczymy. No i kurwa, nic nie możemy wywalczyć. Dobra, kochani, wracam do was z malutkim update'ikiem, jeżeli chodzi o samochód mojego brata, ale zanim to zrobię, poczynię honory i otworzę niesamowity napój ekipy, bo strasznie chce mi się pić. A tak się składa, że w garażu mam bardzo dużo napojów ekipy. Ostatnie nasze działania z tym samochodem zakończyliśmy na tym, że w pewnym momencie samochód nam przestał odpalać. Totalnie nie wiedzieliśmy dlaczego. Zaczęliśmy wskazywać tutaj na akumulator. Sprawdziliśmy sobie akumulator. Faktycznie był rozładowany to przez to, że po prostu co chwilę otwieraliśmy szyby, światła były włączone, no i generalnie gdzieś tam się rozładował. Więc zaczęliśmy go ładować. Nie przyniosło to skutku. Przełożyliśmy nawet nowy akumulator, co również nie przyniosło skutku. No i już zaczęliśmy się naprawdę mega głowić, jakby dlaczego ten samochód wcześniej normalnie odpalał, a my coś zrobiliśmy i nagle przestał odpalać. No i tak zaczęliśmy analizować po kolei, co zaczęliśmy robić. Ja założyłem dokładkę, zdjąłem zderzak, ale jakby no przez to nie było szans, żeby coś tutaj mogło się stać. Kumpel mył środek, raczej też średnio, żeby coś się stało. No i podejrzenia padły na lusterko, nowe lusterko, ponieważ wiele osób właśnie wspominało mi, że są dwa rodzaje lusterek, jedno trzypinowe, drugie pięciopinowe. No i właśnie ja zamówiłem to pięciopinowe, a stare było trzypinowe. I jakby podejrzenia spadły po prostu na to lusterko, że ono może spaliło jakiś moduł. No na pewno spaliło, moi drodzy, już wam pokazuję co. Mianowicie te przyciski do odsuwania szyb i regulacji lusterek. Prawdopodobnie ten cały moduł się zepsuł przez to lusterko, dlatego został zamówiony już nowy. Lusterko będę za chwilkę wymieniał na to stare, przełożę z niego tylko szkło i obudowę. No i dalej nie wiedzieliśmy, dlaczego ten samochód nie odpala. W końcu stwierdziłem, że zabierzemy samochód do mechanika mojego takiego zaprzyjaźnionego, który również serwisuje moją BMW. No i powiedziałem kumplowi laweciarzowi, żeby wpadł. On przy sobie miał taki starterek, booster, czyli taki strzał prądu dla akumulatora. Podpiął pod to akumulator i o dziwo samochód odpalił, co było dla nas troszeczkę dziwne, no ale stwierdziłem, że jak już przyjechał, no to niech zawiezie to auto na serwis. Oni tam przy okazji koledzy na serwisie sprawdzą po prostu, czy nie ma jakichś dodatkowych rzeczy, które wymagają tutaj zrobienia i tak dalej. No i zawiózł to autko tam na serwis. Ja właśnie dzisiaj w tym momencie wróciłem z serwisu, no i właśnie dowiedziałem się, że niestety tam klemy przy akumulatorze są do wymiany. Znaczy niestety, niestety, no po prostu są już stare, zabrudzone, uszkodzone, więc zamówiłem nowe dwie klemy, które powinny rozwiązać problem nieodpalającego samochodu. Znaczy on już normalnie jeździ, ja nim przyjechałem, także teraz już jest wszystko ok. Także to zostało zrobione, znaczy zostanie zrobione, bo dopiero zamówiłem części. No i jeszcze jedna ważna rzecz, uszczelka, z którą tak dzielnie walczyliśmy. Ja wam pokażę, ponieważ teraz zrobiłem też coś fajnego. Mianowicie walczyliśmy z tą nieszczęsną uszczelką szyby, która była bardzo sparciała i nie chciała się wyrwać. Przy okazji pękła nam jeszcze szyba przy tym wszystkim, więc ja już stwierdziłem, że skoro i tak płacę za wszystkie rzeczy, które trzeba zrobić w tym samochodzie po jego zakupie, żeby był na tip-top zrobiony, no to że nie, stwierdziłem, że nie będę po prostu oszczędzał, nie będę bawił się w półśrodki i wstawiliśmy nową szybę z nową uszczelką, zobaczcie. Nowa szybka jest, Dodatkowo oczywiście dostałem certyfikat, że szyba została wymieniona nie z powodu kolizji, nie z powodu wypadku, a z tego powodu, że uszczelka po prostu była już mocno zmęczona swoim życiem. Także mamy nową szybę, lusterko zaraz też będzie nowe tak naprawdę. Poczekam jeszcze na nowe przewody hamulcowe, które również wymienimy, żeby autko hamowało bezpiecznie i dobrze się sprawowało. Wszystko, co wymagało wymiany, zostało już praktycznie zrobione, jeszcze kilka detali, ale czekam na paczki, które przyjdą pojutrze. Tego już wam nie będę odgrywał, po prostu musicie mi uwierzyć, że zostało zrobione. No i autko będzie śmigać, także co? Ja się zabrałem do roboty, a wy oglądajcie dalej. Dobra, na szczęście otwieranie szyb działa jeszcze z pilota, więc otwórzmy sobie je. O, ale szyberdach to nie chciałem. No dobra, szyberdach też się może otworzyć, <laughs> czemu nie? Fajnie, że z kluczyka można zamknąć i otworzyć szyberdach i szyby. Zrobiliśmy to po to, żeby teraz łatwiej było zdjąć boczek, a po to, żeby wymienić lusterko. Prosta sprawa, teoretycznie, ale zanim przejdziemy do wymiany lusterka, ja muszę zobaczyć, czy to, które jest tutaj obecne, w miarę nam łatwo zejdzie. <laughs> Musicie mi wybaczyć cały ten syf, który tutaj jest, ale no trochę nie chce mi się go sprzątać, więc odpuszczę sobie to. Na razie spróbuję zdjąć tą całą obudowę, ale nie mam zielonego pojęcia, czy mi się to uda, bo totalnie nie wiem, jak się to robi. Podobno gdzieś tutaj można złapać z tyłu, tak? Zobaczcie, w miarę szybko poszło. Teraz trzeba to samo zrobić z nowym lusterkiem, które trzeba zdemontować. Także zabieramy się za zdejmowanie boczku. Śruby są wykręcone z tego, co pamiętam, bo ich nie przykręcałem. O! Dobra, zdejmujemy zaciski i mamy gotowe, zdjęte. No jak już jest sprawa, to wszystko idzie mega szybko. Dobra. No i git, teraz przynajmniej nie spadnie.
A few moments later.
Oh no, nie tak to miało wyglądać. Przekładamy lusterko. Jedziemy z tematem. Najpierw zrobimy sobie może szkło. On tylko nie rozwalił nic. Jezu, błagam. Wyszło nam elegancko. Pyk, to mamy. Teraz obudowa. No i cyk, zeszło. Dobra. Faktycznie lustereczko trochę się różni. Właściwie to, co ma w środku, to tym się różni. Na zewnątrz jest raczej to samo. Nie, trzeba poskładać wszystko w całość. No i dobra. Wygląda, jakby było dobrze. Teraz to. No i cyk. Lusterko mamy wymienione. Teraz to stare lusterko wystarczy przykręcić i powinno grać. Chyba gotowe. Kto wie, czy panel nie zadziała w sumie, jak włoży się stare lusterko. Bo też tak może być. Bo możliwe, że lusterko robiło po prostu zwarcie i dlatego jakby ten panel nie chciał działać. Sprawdźmy, może zadziała, jak zadziała, to będzie beka. Podłączane wszystko jest. Wszystko działa, moi kochani, wszystko działa. To po co ja zamówiłem ten przycisk 140 zł w dupę? Dobra, muszę to anulować jak najszybciej. Takie naprawy cieszą, moi kochani. Dobra, lustro złożone. Dobra, anulowałem zakup, na szczęście jest teraz taka możliwość, żeby anulować sobie zakupy, więc składamy wszystko w całość. Dwie usterki załatwione za jednym zamachem, czyli lusterko, przełączniki, czyszczę środeczek i mamy skończoną fureczkę. Jaram się mega, bo lubię robić takie prace, które zawsze przynoszą efekt. Jest po prostu mega fajnie. Teraz zajmę się taką stroną bardziej detailingową, czyli po prostu wyczyścimy sobie wszystkie plastiki, wszystkie rzeczy, zaimpregnujemy, można powiedzieć, takim szybciutkim specyfikiem do plastików po prostu do środka. No, napsikamy jakiegoś fajnego zapachu, żeby wszystko było ładnie. Natuścimy oponki, furka będzie wyglądać zniewalająco.
Dobra, plastyczki wstępnie wyczyszczone. Teraz polecimy sobie z kółkiem. Dobra, moi drodzy, nie zanudzam was już w sumie, bo już nie ma już tak naprawdę za dużo tutaj do roboty. Oponki elegancko nabłyszczone, pięknie się prezentują. No i tak naprawdę malutkie, szybkie podsumowanie, co udało nam się wykonać. Mamy nową szybę z nową uszczelką, mamy nowe lusterko, właściwie stare, tylko z poprzekładanymi rzeczami. Mamy dokładkę z przodu nową, w środku mamy całe wszystkie wyczyszczone, plasticzki pooklejane, przycisk start-stop został mega fajnie odświeżony. No tam jakieś plastiki w środku były, wiadomo, podświeżane. Elementy takie jak zaślepki jakieś w środku też zostały zakupione i dołożone, więc czekam jeszcze tylko i wyłącznie na te przewody hamulcowe, na nowe klemy, żeby ten akumulator działał tak jak powinien, tak jak ma działać i mamy finito, mamy furkę skończoną. Później jeszcze jakieś porządne mycie jej się przyda, pod maską również, bo jest mega zakurzona, więc to też będzie oczywiście zrobione. Tymczasem ja się z wami żegnam. No i w sumie tyle. Taki luźny odcinek z takich pierdółek, z wymiany w pierdółek w tym samochodzie. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę wam się podobał. Zostawiajcie łapy w górę, subskrypcje. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro.